Czy drewno krajowe nadaje się na budowę tarasu?
Gatunki krajowe, takie jak jodła, sosna, świerk, dąb czy jesion, zdecydowanie nie nadają się na deski tarasowe, zewnętrzne deski tarasowe, głównie dlatego, że są bardzo mało odporne na warunki atmosferyczne, na biodegradację, na grzyby, na siniznę. Taras zrobiony z takiego drewna, z drewna krajowego, będzie wymagał bardzo dużej, bardzo częstej impregnacji. Poza tym może okazać się, że po trzech, czterech latach już nie da się go odświeżyć i trzeba będzie go wymienić. Dlatego tutaj zdecydowanie gatunki egzotyczne, bankiraj, masaranduba czy kumaru, ewentualnie troszeczkę bliższe gatunki drzewa, takie jak modrzew syberyjski czy sosna skandynawska. I oczywiście gatunki obrabiane termicznie, typu jesion termo czy sosna termo.
Cena a jakość desek.
Różnica w cenie samego materiału pomiędzy gatunkami egzotycznymi a gatunkami krajowymi jest istotnym czynnikiem na pewno, aczkolwiek z perspektywy kilkunastu czy nawet kilkudziesięciu lat na pewno bardziej ekonomicznym rozwiązaniem jest zainwestowanie mimo wszystko na początku w drewno egzotyczne.